Hej.
Co dla ciebie?
Co można tu dostać fajnego? Szukam Evelyn Parker. Nie wiesz, czy jest gdzieś tutaj?
A kto pyta? Hmm?
Vi. Jesteśmy tu umówione.
Miło cię poznać. Mateo.
Mhm. Gdzie znajdę Evelyn?
To spory klub. Będziesz musiała się rozejrzeć.
W porządku, Mateo. Czekałam na nią. Evelyn Parker. Gdy tylko weszłaś do klubu, wiedziałam, że to ty.
Centzon? Moja ulubiona tequila. Skąd wiedziałaś?
Może lubię wiedzieć wszystko o ludziach, z którymi pracuję. A może po prostu zgadywałam.
Właściwie, dlaczego spotykamy się akurat tutaj? Jakby to powiedzieć, nie pasujesz do tego miejsca.
Mhm.
Potraktuję to jako komplement. A teraz chodź ze mną. Porozmawiamy o interesach. Będziemy w loży, Mateo. Nie ma nas dla nikogo.
No to mów, w czym taka dziewczynka jak ja może pomóc Po prostu powiedz mi prawdę.
Wszystko jest w porządku.
Tradycyjnego, ostrzejszego.
Dex dużo o tobie mówił. Profesjonalna, skuteczna i godna zaufania. Mam nadzieję, że nie przesadził.
Przecież obie wiemy, że masz gdzieś opinię Dexa. Jakie to ma znaczenie?
Krępują cię moje komplementy?
Myślę, że te pochlebstwa są poniżej twojego poziomu. Mylę się?
A może Dex jest fikserem poniżej twojego poziomu? Od dawna się znacie?
Przejdźmy do konkretów. Bo nie jestem tutaj chyba po to, żeby słuchać komplementów.
Nie. Jesteś tutaj, żeby dowiedzieć się o czymś, co zmieni twoje życie.
Zamieniam się w słuch.
Rozumiem, że wiesz, co masz ukraść.
Relik. Kluczową technologię programu Secure Your Soul. Należy do Arasaki. Co oznacza, że cała operacja będzie cholernie niebezpieczna.
Arasaka wydaje miliardy na rozwój technologii transferu osobowości, ale mnie interesują dane zapisane na reliku. Chip znajduje się w hotelu Konpeki Plaza. Byłaś tam kiedyś?
Arasaka ma dobrą rękę do tej franczyzy, ale Konpeki w Tokio jest to klasa lepszym hotelem.
Hmm. Są bliźniaczo podobne.
W Japonii mają lepszy personel. Singapur, Paryż i Waszyngton też wypadają przy Tokio blado.
Mhm. Z tym muszę się zgodzić.
Skąd dokładnie mamy zabrać ten relik?
Z apartamentu na ostatnim piętrze. Pokój wynajmuje Yorinobu Arasaka.
Yorinobu Arasaka jest w Night City. Czyli brukowce tym razem nie zmyślały.
Wszyscy w Night City o tym plotkują. To w końcu dziedzic imperatora. Jedyny wciąż żyjący syn Saburo Arasaki.
Czyżby po stu pięćdziesięciu latach szacowny imperator chciał przekazać władzę synowi? Niemożliwe.
Mało kto w Night City wie, jakie są prawdziwe plany Arasaków.
A ty wiesz? No dobrze, jeśli trzymasz w rękawie asa, to nadszedł moment, żeby go wyciągnąć.
To powinno cię zainteresować.
Yorinobu wyniósł chip z laboratorium Arasaki. W tajemnicy przed wszystkimi. Dogadał się z Netwatchem. Chce im go sprzedać. Dostrzegasz już mojego asa, czy mam mówić jaśniej?
Coś tu nie gra. Siłą Netwatchu jest apolityczność. Dlaczego mieliby szargać sobie opinię, kupując kradziony towar?
Netwatch pilnuje bezpieczeństwa w sieci w imieniu wszystkich korporacji. Za co zresztą dostaje grube miliony. Ale żyjemy w świecie pozorów. Nikt nie jest święty.
Jeśli chcesz wygrać, nie masz wyboru. Musisz grać wa-bank.
No dobrze. Arasaka nie chroni relika, bo Yorinobu zabrał go w tajemnicy. Gdzie w takim razie go trzyma?
Najprawdopodobniej w specjalnym pojemniku, zapewniającym odpowiednie warunki imitujące środowisko neuronalne. Wygląda jak niewielka walizka.
A pojemnik?
Za chwilę sama zobaczysz. Skończyłyśmy plotkować o Arasakach?
Słyszałam co nieco o Yorinobu. Studiował biotechnologię i finanse w Tokio, pewnie zgodnie z wolą ojca.
Saburo szykował go na swojego następcę.
Ale potem Yorinobu odciął się od korporacji. Dołączył do Stalowych Smoków, nomadów z Tokio. Podobno szykowali upadek Arasaki.
Mhm. Ten młodzieńczy bunt skończył się jak wszystkie inne. Yorinobu w końcu wrócił na łono rodziny, chociaż łatka czarnej owcy pozostała. Sporo wiesz, ale jest i druga twarz Yorinobu. Twarz bardzo inteligentnego faceta, który ma swoje plany wobec korporacji.
Ryzykuje wszystkim, próbując tego przekrętu z relikiem.
Bo jak wielu innych uwierzył w największe kłamstwo, jakim karmi to nieszczęsne miasto. Że może zyskać jakąkolwiek kontrolę nad czymkolwiek.
Okej. Co teraz?
Teraz czas na najlepsze. Chodź.
Mam dla was coś, co umożliwi zaplanowanie całej akcji. Braindance z Konpeki Plaza.
A czemu akurat Braindance? Potrzebuję faktów, nie wrażeń.
Myślisz, że Braindance to tylko wirtualne pornole w tamtych kabinach? Takie nagrania pozwalają analizować szczegóły nieosiągalne dla ludzkiej percepcji, nawet wspomaganej.
Zamówić ci coś innego?
A tego właśnie potrzebujesz.
Dobrze, mamo.
Co jest na tym nagraniu?
Wnętrze apartamentu Yorinobu. Relik będziesz musiała zlokalizować sama. Mam nadzieję, że udało mi się zarejestrować każdy detal.
Zaraz. To ty nagrałaś ten materiał?
Mhm. Wszczep nagrywający. Masz z tym jakiś problem?
Jeśli na nagraniu jest apartament Yorinobu, to znaczy, że byłaś w środku. Wy się znacie?
A myślisz, że skąd miałabym tak konkretne informacje? Znam go całkiem nieźle. Prowadzimy razem interesy. Mam wrażenie, że ku obopólnej satysfakcji.
Hmm, no to zobaczmy ten braindance.
Pomoże nam w tym Judy. Jest z Moksów. Znamy się od lat.
Co? Trudno powiedzieć. Tak, w tym tygodniu na pewno. Mhm. Mhm.
Vi, jedna ważna sprawa.
No dobra.
Ufam Judy jak mało komu. Już nieraz korzystałam z jej pomocy.
Aha.
Ale nie zapominaj, że nie należy do twojej ekipy. Uważaj, co mówisz i jak się zachowujesz. Okej?
Spokojnie. Potrafię się zachowywać w towarzystwie i w interesach.
<clears throat>
No, jesteście.
To jest Vi. Przyszła po nagranie. A to Judy. Lepszej montażystki braindance'ów nie znam.
Dobra, dobra, bo się zaraz pożygam od tej słodyczy.
Wzmacniacze sygnałów sensorycznych, monitory fal emocjonalnych. Niezły sprzęt, najwyższa półka.
Większość jest podrasowana, to prawda. Firmowe są tylko obudowy.
Sama wszystko modujesz?
Jeszcze pytasz?
Ale translator mimiki z Fujitsuki? Podobno ta ich seria miała spieprzone matryce.
Miała, ale matrycę wymienić łatwo, a tylko w ten model dało się wpiąć dodatkowy soft skanujący.
<clears throat>
Wiem, wiem. Skompilowałam to twoje nagranie F.
I jak? Będzie okej?
To zwykła surówka, ale nada się.
Mhm. Najważniejsze, żeby Vi mogła w to wejść.
Spoko, skalibrujemy pod nią. Radziłam sobie już z gorszym szajsem, więc luz. Nie widziałaś pornosów, jakie dostajemy czasem z Jig Jig Street.
To co? Wpuścisz Vi do środka? Niech się tam rozejrzy.
Okej, Vi. Pływałaś już wcześniej w surowym braindance'ie?
Dam sobie radę. Po prostu zróbmy to.
W porządku. No dobra, ładuj tyłeczek na fotel i zaczynamy.
Najpierw muszę stworzyć twój profil sensoryczny.
Okej, róbmy to. Ale obiecaj, że nie będzie bolało.
Nie przesadzaj. Zaczynamy. Siedź nieruchomo i patrz w moją stronę. Podłączam cię do softu analizującego. Poczujesz lekkie mrowienie.
Mhm.
Okej. Teraz ustawimy ci optykę i resztę sensorium. Patrz prosto w te dwa ekraniki, jak na badaniu wzroku.
Będę musiała się tak kalibrować przed każdą edycją?
Niekoniecznie. Poza tym przestaniesz narzekać, jak zobaczysz, jakie możliwości daje analiza braindance'u. Jeszcze sekundka. Instaluję ograniczniki receptorów bólowych. No dobra. Gotowe. Teraz przetestujemy twój profil. Włączę ci na początek jakiś przykładowy braindance, żebyś się oswoiła z edytorem. No dobra, co by ci tu...
A nie możesz puścić od razu do tego ode mnie? Oszczędzimy czas.
Wolę nie ryzykować, ale to potrwa tylko chwilę. Wybrałam jej coś odpowiedniego.
Dobra, zaczynajmy.
Mhm. Najpierw włączę ci gotową wersję tego kawałka, zobaczysz, jak to wygląda, a potem wskoczymy w tryb edycji. Wchodzisz do braindance'u za trzy, dwa, jeden.
Plan jest prosty, więc bez wydziwiania. Wpadasz, zgarniasz szmal, wypadasz. Sprzedajemy braindance tym świrom ze studia.
Jasne, jasne, jasne.
I pamiętaj, wszystko na maksymalnej pompie. Oni płacą za adrenalinowy high. Okej, wchodzisz!
Na ziemię! Na ziemię, kurwa, wszyscy! Gleba, powiedziałem! Kasa! Ty, dawaj, kurwa, kasę, bo cię zajebie jak pierdolonego psa!
W porządku, już, ja...
No ruchy, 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 kurwa, co? Chcesz zarobić kulkę?
To było aż za mocne. Czułam tego kolesia, jego stres, ból, lęk i nadzieję zmieszane z czymś jeszcze.
Mhm. Na pewno wciągnął boostera tuż przed akcją. Nic ci nie będzie. Ustawiłam już wszystko. Jest idealnie. Możemy przejść do trybu edycji. Teraz odłączam cię od sensoryki nagrywającego. Będziesz mogła swobodnie przyjrzeć się całej scenie. W trybie analizy masz pełną władzę nad kamerą. Przesuwasz, zbliżasz, oddalasz. To będzie twoja piaskownica. W trybie analizy możesz kontrolować prędkość nagrania. Możesz je nawet zapauzować w dowolnym momencie. Wznawiasz nagranie z poziomu konsoli edytora. Spróbuj.
Plan jest prosty, więc bez wydziwiania. Wpadasz, zgarniasz szmal, wypadasz. Sprzedajemy Braindance tym świrom ze studia.
Jasne, jasne, jasne.
Fajnie, co? A to jeszcze nie wszystko. Możesz kontrolować prędkość nagrania. Przyspieszasz lub cofasz. Wypróbujmy to. Cofnij nagranie do samego początku.
Co, co, co?
W porządku. A teraz przewiń nagranie kawałek do przodu.
Plan jest prosty, więc bez wydziwiania. Wpadasz, zgarniasz szmal, wypadasz.
Okej. Możesz też po prostu zresetować nagranie, cofając się do początku. Śmiało. Teraz zaczyna się prawdziwa zabawa. Po to tu przyszłaś. W trybie analizy możesz przeglądać i skanować detale otoczenia, zarejestrowane przez osobę nagrywającą Braindance. Skup się na tej spluwie, tej, którą ten fajtłapa dostaje na początku od kumpla. I zeskanuj ją.
Plan jest prosty, więc bez wydziwiania. Wpadasz, zgarniasz szmal, wypadasz. Sprzedajemy Braindance tym świrom ze studia.
Jasne, jasne, jasne.
I pamiętaj, wszystko na maksymalnej pompie, oni płacą.